Gość wydarzeń w naszym studiu Izabela Bodnar, wrocławska posłanka, która odeszła z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, więc dziś posłanka niezrzeszona. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie redaktorze.
Pani poseł, nie było tak po ludzku żal tej współpracy, tych pewnie setek dokumentów, spotkań, przyjaźni, jeśli taka przyjaźń w polityce istnieje.
Muszę przyznać, że bardzo mi było żal. Bardzo mocno związałam się z tą drużyną, z tą, z tą grupą osób, z posłami. Stworzyliśmy naprawdę jakiś unikatowy, wydaje mi się, klimat, jak na polityków. Bardzo się wspieraliśmy, lubiliśmy zwyczajnie, po ludzku. Oczywiście była rywalizacja, ale była to taka zdrowa rywalizacja. Naprawdę było mi bardzo szkoda odchodzić. Był to dla mnie trudny bardzo moment, w którym podjęłam tą decyzję. Po, po, po wielu miesiącach tak naprawdę takich wewnętrznych dywagacji, rozterek, co zrobić.
Czego dotyczyły te rozterki?
Ale no, no, nastąpiły pewne, pewne zdarzenia, które spowodowały, że tą decyzję podjęłam w zasadzie natychmiast.
Czy rozumiem, że kroplą goryczy, która przela, przelała tę czarę, było to spotkanie Hołownia-Kaczyński w domu marszałka Adama Bielana?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Ja nie mogłam się z tym w ogóle przez cały weekend y, pogodzić. Ja szczerze powiem, to strasznie przeżyłam. Y, do tego stopnia, że teraz sobie przypominam, że y, że będąc na urlopie, nie mogłam w ogóle w nocy spać. Nie wiedziałam, co się w ogóle wydarzyło, co to oznacza. Y, Nie, nie byłam sobie w stanie jakby zinterpretować, jaki cel był takiej wizyty i w takiej konfiguracji właśnie, po nocy, y, w prywatnym mieszkaniu, z takimi osobami. No jakby cały klimat tego, tego ta aura wokół tego wydarzenia wydawała mi się no zupełnie no, dziwaczna przynajmniej, a, a szemrana również, więc...
I nie przekonują panią...
Ale jeszcze w ten weekend nie myślałam, poczułam się bardzo źle, jakaś taka zdradzona trochę wręcz powiem.
Aha.
Ale jeszcze wtedy no nie, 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 no nie, nie pomyślałam, że a dobrze, trzeba, trzeba zrobić ten ruch, do którego jakoś tam dojrzewam od, od jakiegoś czasu, czuję to wewnętrznie. Ale szczerze powiem też, chyba ostatnim takim momentem była, była konferencja prasowa Szymona na drugi dzień, czy tam w poniedziałek, w której on jakby wytłumaczył, co się wydarzyło i dlaczego i tak dalej. I, i, i no jakby nie do końca kupiłam tą opowieść, chociaż ona była bardzo sprawna, jak to bardzo dobrze się tego słuchało i, i, i Szymon jest naprawdę osobą, która wzbudza ogromną sympatię. Natomiast e, przeprosił w zasadzie za e, sytuację, w której e, za, za nocną porę i za miejsce. Ale jakby postawił, że on ma prawo rozmawiać z każdym, że on...
To mało tego, dzisiaj Szymon Hołownia w portalu Money mówi o tym, że jeśli Jarosław Kaczyński będzie chciał rozmawiać, jak tym razem o Ukrainie, Polsce czy Stanach, to będę z nim rozmawiał.
Ale niech rozmawia z Jarosławem Kaczyńskim, niech rozmawia, ale niech naprawdę robi to w formalnych, oficjalnych ambiente i sytuacjach, a nie, a nie w takiej formie bardzo, bardzo dziwnej. Ale też jednak rozmawiając i wystawiając e, Taką sytuację z, z Jarosławem Kaczyńskim i z Adamem Bielanem, spin doktorem PiSu. Niejako wprowadzamy ich na salony, wciągamy ich pod strzechy, my ich po prostu promujemy w ten sposób. I sytuacja, no już nie tylko miejsca i, i, i godziny, ale też taka, że nikt o tym nie wiedział. Ani wewnętrzne środowisko, my wszyscy posłowie byliśmy bardzo skonfundowani, dlaczego, dlaczego o tym nie wiemy, ale także no, partnerzy koalicyjni przecież. No umówmy się, jest, gramy w jakiejś drużynie, nie wiem, prowadzimy firmę, mamy wspólników, mamy śmiertelną konkurencję. I nie mówiąc o niczym wspólnikom, idziemy po nocy rozmawiać z tą konkurencją. No, na pewno musi rodzić to jakieś znaki zapytania.
Ale powiedziała pani, że te rozterki rosły nie od wczoraj i nie od przedwczoraj. W rozmowie z Wrocławską Gazetą Wyborczą powiedziała pani nawet o tym, że jeszcze w wyborczej kampanii w dwudziestym trzecim roku były takie sygnały z centrali: nie atakujcie PiS. Przewodniczący klubu Paweł Śliz przed chwilą w debacie Szubartowicza zaprzeczył temu.
Ale taka była nasza strategia. Przecież, no, to, to proszę zauważyć, no, strategię mieliśmy taką, taką, dość kłótni, do przodu. Cała nasza strategia e, jakby bazowała na tym, że są dwa skłócone plemiona i my mamy, być, my mamy robić inną politykę.
Trzecią drogę.
Trzecią drogę, mamy być inni. Oni niech się kłócą, a my pokazujmy te dobre, te pozytywne strony. Więc dlatego był ten przekaz. To było pozytywny, w dobrej wierze, tak? Nikogo nie atakujemy, chociaż aż się prosiło atakować PiS. Ja o tym napisałam, tak? Nikogo nie atakujemy, jesteśmy pozytywni, jesteśmy pokojowi i, i jakby to była strategia, yy, która była bardzo pozytywna w swoim założeniu. I w normalnych y, czasach, w normalnej sytuacji y, taka strategia byłaby fantastyczna, ale nie w tych czasach, bo tutaj ona niestety, ale zaciemnia trochę obraz. W Polsce mamy taką sytuację, y, w której nie możemy relatywizować tego, że PiS i jego drużyna przez ostatnie osiem lat po prostu łamali prawo, deptali konstytucję, łamali prawa człowieka, e, fatalnie zarządzali krajem. Doprowadzili, już nie powiem, do dwucyfrowej inflacji, naj, największego w, w historii zadłużenia.
Ale Szymon Hołownia pani zdaniem to re- relatywizuje dzisiaj?
Na, kradli na, kradli na przecież niespotykaną skalę. I teraz jakby y, ta strategia, bo ja nie mówię, że Szymon, y, że Szymon no jakby no, chce zrobić coś złego, ale sama strategia, która została obrana, jest po prostu błędna na te czasy. Dlatego, że że jeżeli, że jeżeli PiS robił te wszystkie rzeczy przez osiem lat, nie można go zapraszać teraz do stołu i niestety trzeba o tym mówić. I teraz, w sytuacji, kiedy znowu musimy walczyć o wszystko, za dwa i pół roku znowu musimy zawalczyć o naszą demokrację, to będzie znowu walka o wszystko. Czy jesteśmy na Zachodzie, w Unii, czy jesteśmy na Wschodzie, czy jesteśmy jakąś e, jednostką dryfującą po jakichś nie wiadomo jakich mętnych wodach, bo to ani Zachód, ani Wschód, to będzie naprawdę, to jest walka o wszystko. I teraz jak jest walka o wszystko, to my nie możemy realizować strategii, która, e, która mówi, że dwa plemiona ze sobą walczą. Nie, to nie są dwa plemiona. Tu jest demokracja, a tu jest, e, e, a tu jest prosta droga do autokracji, do auto, do, do autorykracji.
Mówiła to pani wszystko Szymonowi Hołowni? Mówiła pani to wszystko Szymonowi Hołowni?
Tak, powiedziałam.
Ja wielokrotnie o tym wszystkim mówiłam, chwila, miesiącami o tym wszystkim mówiłam na naszych, na naszych grupach, tak, na których się oczywiście dyskutujemy, porozumiewamy i tak dalej.
I co on wtedy?
No i właśnie tak się czułam, że ja tam nie do końca jestem rozumiana. Mi się wydawało tam już przez ostatnie miesiące, że ja jakby mówię trochę innym głosem, że jestem jakby z... jednak no, no nie jestem tam rozumiana. I pomimo sympatii, no prowadziliśmy dyskusję, ale ja wiem, że moi przyjaciele, moi, moi, moi koledzy z, z Polski dwa tysiące naprawdę no, wierzą w tą strategię, a ja zwyczajnie wiedziałam, że ona jest błędna. Powiedziałam o tym również osobiście Szymonowi wczoraj, zanim opublikowałam, zanim wysłałam rezygnację. Dwa razy spotkałam się wczoraj z Szymonem. Rozmawialiśmy sobie zresztą bardzo, bardzo otwarcie, bardzo szczerze. Powiedziałam mu od razu, z czym przychodzę, że jest to decyzja podjęta, przemyślana.
Nie namawiał do zmiany zdania?
No bardzo namawiał, no prosił mnie, żebym to jeszcze przemyślała, żebyśmy się jeszcze zastanowili, jak możemy te nasze relacje poprawić. Powiedział nawet, że bardzo mu się przyda taki głos właśnie trochę inny <laughs> w zespole, który będzie troszeczkę właśnie jakby naprowadzał tą linię partyjną i trochę jakby taki prysznic czasami, no tak jak to się działo zresztą. Bardzo namawiał i tak dalej. Ja poprosiłam, żeby mi jeszcze no, dał chwilę do namysłu, ale naprawdę czułam, że to nie jest jakiś mój wyskok, wybryk, czy jakaś taka chwilowa, e, jakiś chwilowy impuls, tylko to jest naprawdę ugruntowana, przemyślana już miesiącami decyzja, którą po prostu chcę zrobić, więc e, poinformowałam go, że ją podjęłam. E, no i wtedy, e, i wtedy klamka zapadła.
Klamka zapadła. Pani poseł, a co pani odpowie na e, takie oświadczenie pani partii? Izabela Bodnar została usunięta z Sejmowej Komisji ze względu na konflikt interesów. Izabela dostała jasny sygnał: wyczyszczenie wątpliwości wokół jej rodzinnej działalności biznesowej albo koniec kariery w partii. Wybrała koniec kariery i to jest prawdziwa geneza jej e, decyzji. Może rzeczywiście w tle było to, że jak e, mówią niektórzy, albo że pani ciążyła już bliżej do Koalicji Obywatelskiej, albo że była pani w przededniu wyrzucenia z, z partii, to był ruch uprzedzający.
Panie redaktorze, no przecież to się w ogóle kupy nie trzyma.
Weryfikuję u źródła.
<laughs> Przecież to się w ogóle kupy nie trzyma. Ja jak to zobaczyłam, to no, tak jak napisałam w Wyborczej, no ja byłam, ja byłam zszokowana, tak, bo jest, jestem świeżo po rozmowie z Szymonem, mam jeszcze te emocje, wiem, że na pewno są rozżaleni, że odchodzę. Zresztą proszę, pomy- proszę zobaczyć, jakie to jest nielogiczne. Przecież im zależało, nie zależało teraz, żeby posłowie odchodzili na tym, w tym kryzysie, w jakim się znajdujemy. No przecież to jest kompletna e, jakaś aberracja ta, ta, ta postawa.
Ale nigdy ten, ta sprawa za, za zarzutów o, o finansowanie kampanii wyborczej czy zarzutów dla pani męża nie, nie były problemami?
W partii?
Ale to są wszystko jakieś polityczne po prostu uderzenia we mnie, odkąd zostałam kandydatką na prezydenta, a potem zaszłam dosyć daleko w wyborach do drugiej tury. No to wtedy no jakby ten hejt i ta kampania przeciwko mnie, mojej rodzinie i tak dalej, ona się nasila. Ale oni wiedzieli, że tam nic nie ma, że tam w tle nic nie ma. Jakoś w lecie zeszłego roku pojawił się jakiś artykuł, że właśnie skoro mój mąż ma firmę recyklingową, no to ja być może nie powinnam być w, w, w Komisji Środowiska i we wrześniu mnie wykluczono z tej Komisji Środowiska. Ale proszę pamiętać, że ja wcześniej mam, miałam funda- mam nadal e, fundację Wrocław Moc, w której bardzo silnie działam ekologicznie. Zrobiliśmy akcję na przykład Odrodzenie Odry, gdzie zrobiłam zbiórkę ze sto pięćdziesiąt tysięcy. Kilka miesięcy temu zasililiśmy ją w, pół, w półtora miliona młodych rybek, tak? Akcję Czysta Odra, trzydzieści tysięcy wolontariuszy sprząta Odrę w całej Polsce. No proszę Państwa, no dla mnie środowisko y, to jest moje naturalne D N A i to, że ja tam byłam, jeszcze zresztą ja sama walczyłam na przykład o system kaucyjny, który dla branży odpadowej może nie jest trafny, ale i ja, i mój mąż, oboje jesteśmy y, jakby miłośnikami przyrody i środowiska, więc o to też walczę, więc nieważne, wykluczono mnie w, w, w grudniu, y, Boże, przepraszam, we wrześniu.
We wrześniu.
No to jak można napisać, że wykluczenie czy wyrzucenie mnie z Komisji Środowiska jest teraz przyczynem, przyczynką wyrzucenia mnie? No przykra sprawa, cios poniżej pasa uważam i...
A jak pani sobie wyobraża na pani wyczucie, znajomość partii, ten kryzys, w którym niewątpliwie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt się znalazła po kiepskim wyniku Szymona Hołowni, nie ma co kryć, liczył na więcej w wyborach prezydenckich. Dzisiaj po tym zamieszaniu wokół e, kolacji z Jarosławem Kaczyńskim, e, to, to, jest taki, to są ostatnie akordy tej, e, tej partii?
Panie redaktorze, no wiemy, jak to jest w polityce. Wszyscy, jak tylko jest kryzys, to wszyscy wszystkich grzebią. No ja bym jeszcze naprawdę nie, nie, nie grzebała wspaniałej partii z świetnymi ideałami, z świetnym D N A, lekko pogubionej, bo faktycznie w kryzysie, no ale wiele partii przechodziło przeróżne kryzysy i też potrafili z tego wychodzić. Moim zdaniem e, partia powinna zrobić teraz e, e, trochę lifting, jeżeli chodzi o swoją strategię. I trochę tą strategię dostosować teraz do czasów, w których jesteśmy. A w tych czasach, w których my teraz jesteśmy, naszym fundamentalnym priorytetem w Polsce powinna być gra na wygrane wybory parlamentarne za dwa lata. I teraz wszyscy powinni trochę odstawić swoje ambicje, swoje małe spraweczki, bo to jest tak, że my teraz jesteśmy jak w tej bajce o straganie. Po co wam te swary głupie, wnet i tak zginiemy w zupie.
Szymon Hołownia też cytował ten, ten wiersz.
Więc, ale to zacznijmy naprawdę, weźmy sobie teraz to do serca, przestańmy się kłócić w tej koalicji, przestańmy się punktować publicznie, zacznijmy negocjować twardo, trzaskając drzwiami, nie wiem, przeklinając czasami, ale za zamkniętymi drzwiami. Wynegocjujmy każdy dla siebie. Przepraszam, ja zawsze do tego biznesu się będę odnosić, bo to tak wygląda. A tutaj ja trochę nie rozumiem tego, że każdy wychodzi e, i się publicznie po prostu obrzuca błotem, a grając w jednej drużynie.
A ostatnie... Ostatnie pytanie. Ma pani już jakiś plan polityczny na to, co dalej? Rozumiem, że zostaje pani w, jako posłanka niezrzeszona w Sejmie, bo tam były sugestie, że Jacek Protasiewicz już czekał, czy, czy pani czasem nie...
A, widziałam ten żart Dominiki Długosz.
<laughs> Dominiki Długosz, tak. Ale rozumiem, że to, to nie wchodzi w grę. I co dalej? Koalicja Obywatelska?
Na razie trochę wolności, trochę oddechu, trochę tak będę pod posłanką niezrzeszoną. Nawet zaczęłam się interesować właśnie, co, jak, jak to jest, jak się jest niezrzeszonym. Już kolega do mnie napisał, który to pokój dla niezrzeszonych. Ja go zapytałam, czy macie drukarkę, bo już zastanawiałam się, czy sobie nie kupić. <laughs> Chcę teraz pobyć trochę sama, chcę teraz odzyskać jakby właśnie ten swój własny światopogląd, móc o, móc o, o nim wreszcie jakby swobodnie też mówić. A co będzie później, zobaczymy.
Stawiamy kropkę.
Najważniejsza demokracja za dwa lata.
Izabela Bodnar, posłanka niezrzeszona. Dziękuję serdecznie za tę rozmowę w Gościu Wydarzeń. Dziękuję również widzom Wydarzeń dwadzieścia cztery.
Dziękuję bardzo.